Hej, witam Was na moim kanale ponownie. Trochę minęło czasu, kiedy ostatnio nagrywałem. Niestety było to spowodowane świętami, trochę sytuacją rodzinną. Za co Was przepraszam, no ale no nie miałem kiedy i no nie ukrywając, po świętach też nie miałem za bardzo chęci na to. Jak widzicie, dzisiaj będziemy omawiać dość wyjątkowy dla mnie komiks, więc też było troszkę rozkminiania, jak to ugryźć z szacunku dla tego komiksu, z szacunku dla treści tego komiksu, bo tak naprawdę od tego komiksu cała kolekcja moich gigantów się zaczęła. W sumie pasja, bo kolekcja była troszkę wcześniej, ale pasja do tych gigantów i pasja do właśnie Sknerusa, Mckwacza, mojego ulubionego bohatera ze względu na to, że jest bogaty. No i ze względu na jego przygody, na archeologię, na mapy skarbów, no i na dość niską pensję swojego siostrzeńca, <laughs> która wynosiła dziesięć centów. Masakra. E, tak czy inaczej chciałbym Was zaprosić na omówienie, tak jak widzicie, nie jednego komiksu, ale tak naprawdę raz, dwa, trzy i tak naprawdę cztery, bo te dwa tomy, które tu widzicie, to jest właśnie też Życie i czasy Sknerusa Mckwacza. I co? Przedstawię Wam krótką charakterystykę Sknerusa, skąd się wziął, ilu ma ojców Sknerus i tak naprawdę treść mniej więcej tego komiksu, bo nie będę chciał Wam zdradzać za bardzo treści, bo chciałbym, żebyście po prostu sami przeczytali i przeżyli niezwykłą przygodę ze Sknerusem, którą ja przeżyłem i myślę, że nie tylko ja, bo tak naprawdę już jest dostępna już właśnie, jeśli chodzi o nowe wydania, to w tym wydaniu jest obszernie dość dobrze opisana, bo przedtem niestety był dostępny tylko jeden rodzaj komiksów i to przez dobre dziesięć lat i to było właśnie tylko ta wersja i ceny za tą wersję nieraz sięgały sufitu. I później po dziesięciu latach, czyli w dwa tysiące dziesiątym, była dostępna tylko ta wersja. Po niedługim czasie doczekaliśmy się z okazji siedemdziesięciolecia, siedemdziesięciu, siedemdziesiątych urodzin Sknerusa. Doczekaliśmy się po sześciu latach tej wersji. Jest to ekskluzywna wersja wydania Życia i czasów Sknerusa Mckwacza razem z osobistymi przemyśleniami autora, czyli jednego z ojców, Dona Rosy, mojego ulubionego zresztą ze stajni Disneya. Czym się inspirował?
Co go skłoniło do tego, żeby powstało w ogóle Życie i czasy Sknerusa Mckwacza i dlaczego do tego się dążył, o tym wam powiem właśnie w tym filmiku, na co was zapraszam i zaczynam.
Ok, to zaczynamy. Tutaj, jak widzicie przed sobą, jest to pierwsze wydanie Sknerusa Mckwacza, a właściwie Życie i czasy Sknerusa Mckwacza. Jak widzicie, opis jest troszkę mylący, bo to jest Kaczor Donald, wydanie specjalne z dwutysięcznego roku. O fajnym napisie Sknerus, można powiedzieć takim troszkę pozłacanym. Komiks jest według mnie w bardzo dobrym stanie. Oczywiście to nie jest komiks, który zakupiłem kilkanaście lat temu, bo ten komiks mam schowany gdzie indziej. Jest to okazyjnie kupiony na Allegro komiks. Dosłownie chyba za czterdzieści złotych wtedy. Ale jak widzę, ktoś kupił go za nawet dwanaście pięćdziesiąt. I tak, jest to pierwsze wydanie właściwie u nas w Polsce, ale za granicą było dużo wcześniej. Co do roku nie chcę was skłamać, ale to był chyba sześćdziesiąty siódmy rok, z tego co pamiętam. I tak, co wyróżnia ten komiks od jego pozostałych braci, chociażby tego, który tak naprawdę no, nie różni się niczym takim bardziej poza no, tytułem, czyli komiksy z Kaczogrodu. Jest to rok już dwa tysiące szesnasty, e, przepraszam, dwa tysiące dziesiąty, e, bo dwa tysiące szesnasty to mamy już to ekskluzywne wydanie. I w tym momencie co widzimy, jaką różnicę? Jest to na pewno no, już okładka, która już jest mniej ekskluzywna. Papier, który na pewno jest no, troszkę już taki, według mnie, już plastikowy, taki można powiedzieć lśniący. Eee, dla mnie to jest na minus, bo tutaj mamy papier, który był zwykły, taki no jak w komiksach, rzeczywiście giganta. I według mnie się bardziej lepiej czyta niż to, niż jego brata, który był dziesięć lat później. Jak widzicie, kolorystyka nawet będzie różnić się, co wam przedstawię za chwilę. Zaraz wam tutaj pokażę, co najbardziej uderza. O, może stronę końcową. Jak widzicie, Sknerus tutaj jest ostatnim stroną, wspomina swoje przygody, a w oryginalnym numerze ta kolorystyka już trochę inaczej wygląda. Ta kolorystyka już wygląda dużo, dużo lepiej.
Bo wygląda, jak widzicie, złoto wygląda jak złoto, a nie srebro. No jak wiemy, Sknerus uwielbiał złoto, a nie srebro. Więc ta kolorystyka jest diametralnie różna od swojego brata. Bardziej według mnie dopracowana. Papier tak samo. Ale cóż, zacznijmy ogólnie historię. Od czego się zaczął Sknerus? Sknerus, jak widzicie, zaczynamy w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym, gdzie Sknerus ma dziesięć lat i jest oprowadzany przez swojego ojca po jego włościach, po ich włościach rodu Mckwaczów, czyli po e, zamku Mckwaczów. Tak? Ród Mckwaczów miał własny zamek. Niektórzy wa- właśnie możecie kojarzyć z Kaczych Opowieści w latach dziewięćdziesiątych. E, był taki odcinek, gdzie Sknerus zabrał swoich, e, swoją rodzinę do tego zamku. W tym zamku ogólnie mieli mnóstwo przygód. E, oczywiście każdy z nich, każda z nich była albo w Kaczych Opowieściach, albo w komiksach. I poznajemy tam przede wszystkim historię rodów Mckwaczów. Historia ta no, jest bardzo ciekawa. Oczywiście nie będę wam streszczał, bo filmik zamiast może dwudziestu pięciu minut trwałby ponad godzinę. E, nie chcę wam streszczać, tak jak mówiłem, całego komiksu. Tutaj już widzimy Sknerusa, oczywiście już bardziej dorosłego, już ma bodajże trzynaście czternaście lat. E, jest opisane, nie będę wam pokazywał, jak zarobił dziesięciocentówkę i dlaczego, e, bo mniej więcej możecie kojarzyć. Ja nie chcę wam tego zdradzać. Przeczytajcie, zobaczcie. Naprawdę nie będziecie żałować. E, tu jak widzimy, spotykamy braci B. Co naprawdę wtedy nie mieli nazwisko e, czy przydomku braci B, mieli bardziej e, rodzina B, coś takiego. E, nawet tutaj spotykamy, nie wiem czy kojarzycie z Kaczych Opowieści, czy z komiksów dziadka B, tutaj jest ojciec B jeszcze, bo dziadek B to jeszcze, jeszcze za młody na to. E, w tym komiksie spotykamy ich jako e, piratów na Mississippi, jeśli się dobrze pamiętam, e, których no niestety wujek Sknerusa i sam Sknerus ma dużo problemów przez nich, jak widzimy, no, zostali zaatakowani i przez to staranowani i przez to ich parowóz się rozbił. E, Sknerus, tak jak wam mówiłem już, że nie będę wam streszczał całego, ogólnie chcę wam pokazać wam, jak i w jaki sposób ten komiks jest przeprowadzany, żebyście się troszkę zapoznali z nim. Jest niesamowicie dopracowany. No, no, mega mi się podoba pod względem, tak jak mówię, kolorystycznym. Tłumaczenie przede wszystkim dla mnie jest niezwykłe. Sentyment to już w ogóle. E, I struktura tego komiksu jest, no, bardziej mi leży, no, niż jego brata, który pojawił się tak naprawdę dziesięć lat później. Bo ten komiks jednak nie przypadł mi tak do gustu, a z sentymentu dla Sknerusa, jego przygód, to po prostu e, no, kupiłem go oczywiście. No. To wam pokażę, tutaj już nie będę leciał dalej z tym. Jeśli będziecie chcieli, żebym omówił cały komiks, nie ma problemu, piszcie w komentarzach, żebym omówił i przejdziemy przez to, przez cały ten komiks razem. Tutaj, jak widzicie, mamy z dwa tysiące dziesiątego e, Sknerusa, który się nazywa Komiksy z Kaczogrodu. A dlaczego się nazywa Komiksy z Kaczogrodu? No cóż, jak za wszystkim stoją pieniądze i wydawnictwo Egmont, jeśli się nie mylę, e, no, miało prawa autorskie po prostu i był większy podatek na te prawa autorskie. No i zmienili po prostu z wydania specjalnego Kaczora Donalda, jak tam pisało u góry przy pierwszym wydaniu, na komiksy z Kaczogrodu, żeby uniknąć właśnie e, większego podatku. No ale tutaj już mamy podtytuł już rzeczywiście Życie i czasy Sknerusa Mckwacza, jak tam mieliśmy tylko Sknerus. No i co, czym się różni? No, atakujemy już, że tak powiem, pierwsze strony i co nam się daje. Spis treści, tam oczywiście nie było tego, co jest na mega plus dla tego komiksu. Przedmowa, przedmowa Dona Rosy, co jest ważne, bo Don Rosa to jest autor oczywiście tego komiksu. A, jeszcze co odnośnie ojców. Ojc- Sknerus, tak jak mówiłem, nie miał jednego ojca, tylko tak naprawdę, wliczając tego komiksowego, miał trzech ojców. Pierwszym jego ojcem był Carl Barks, jeśli dobrze wymówiłem, jak nie, to przepraszam. On oczywiście wymyślił Sknerusa, tak samo jak Diodaka, Braci B i, o ile się nie mylę, Magikę de Char, jeśli nie, to mnie poprawcie. I ogólnie Don Rosa zobaczył, pokażę wam, jak mi się YouTube nie zablokuje, oczywiście przykładowe mm, szkice lub po prostu ilustracje e, Carla Barksa, którą się zainspirował Don Rosa, tworząc właśnie Życie i czasy Sknerusa Mckwacza. I właśnie Don Rosa e, stworzył właśnie e, komiks oficjalny, tak, bo stwierdził, słuchaj, Carl, jak czytałem tam w jego oczywiście przemyśleniach, czy jak to mówimy, archiwum Dona Rosy, słuchaj, Carl, fajnie by było, jakbyśmy spisali całą historię Sknerusa. Oczywiście Barks poszedł na to. Niektóre rzeczy mu się nie podobały, z tego co pamiętam, co stworzył Rosa, ale no, jak stworzył już komiks, no to oczywiście już, już poszło, poszło do oficjalnego wydruku i ten komiks Życie i czasy Sknerusa Mckwacza stał się oficjalnym, że tak powiem, przewodnikiem po czasach i przygodach Sknerusa Mckwacza i jego rodziny, bo Sknerus miał jeszcze dwie siostry, no oczywiście, no bo Kaczor Donald skądś musiał przybyć, że tak powiem. A jak to się stało? No też mamy to opisane w tym komiksie, co jest niesamowite ciekawe, jak e, Hortensja, czyli mama Donalda, reaguje na imię Donald, kiedy przyszły jej mąż wymyśla to imię. Jest to niesamowita, śmieszna reakcja. No i oczywiście jest to wszystko tu opisane w tym komiksie, dlatego Was serdecznie zapraszam, przeczytajcie to, bo to jest, że tak powiem, must have, żeby to ogarnąć, przeczytać chociaż raz. Jeśli macie możliwość, nawet w bibliotece, zapytajcie się, czy nie mają przypadkiem, żeby, jeśli nie jesteście pewni zakupu, spytajcie się tak. Ok, co widzimy na pierwszej stronie, porównując do tamtej? Tak jak mówiłem, kolorystyka tego komiksu strasznie, ale to strasznie mi się nie podoba. Pierwsza różnica, poza tamtą, którą Wam pokazałem, jest tutaj. Mieliśmy w tamtym wydaniu, Sknerus miał blond włosy jako kaczątko, które miał dziesięć lat, a tutaj ma białe. Nie jest zbyt to fajne, bo jednak podczas postarzania postaci Sknerusa było to bardziej widoczne, że on tak się starzeje, a tutaj no, wygląda, jak już by miał siwe włosy czy siwe pióra od razu. No i to, to jest to na plus, że no po prostu jest to jakby tańsza wersja tamtego komiksu, więc jeśli byście chcieli kiedyś, kiedykolwiek mieć tanią wersję komiksu Życie i czasy Sknerusa Mckwacza, no polecam wam to, aczkolwiek no jak wam się wciągnie to bardziej, no to polecam jednak kupić oczywiście tą wersję, która jest bardziej dla mnie przystępna i tłumaczenie według mnie z sentymentu jest lepsze tutaj niż tu. Tutaj mamy identyczne, oprócz przedmowy i spisu treści, yy, mamy identyczne tak samo. Lecimy z komiksem przez yy, cały czas i życie Sknerusa. I oczywiście wszystko to jest takie same, oprócz tłumaczenia niektórych momentów, które nieraz mi też uderzają. Bo oczywiście komiks z dwutysięcznego roku czytałem nieraz, a ten to chyba tylko raz i jednak troszkę to tłumaczenie mnie uderzało, bo ten sentyment do tamtego mam bardziej niż do tego. Tak czy inaczej, nie ma tutaj nic szczególnego, co by nas uderzyło poza kolorystyką. No widzicie, no, co to Sknerus się kąpie, kurde, w miedzi i srebrze. No kurde, nie do pomyślenia jak dla mnie. Sknerus kojarzy nam się z złotem, banknotami, no i oczywiście z oszczędnością, a tutaj mamy srebro. No kurczę, no dla mnie jednak to nie jest takie przystępne i niepojętne. Okej. Przebrnęliśmy przez dla mnie najtrudniejszą część, czyli ten komiks.
Teraz podchodzimy do, no dla mnie bardzo mega wyjątkowego i super, że tak powiem, części. Jak to dowiedziałem się, że Egmont wydaje to na siedemdziesięciolecie Sknerusa Mckwacza, no to kurde, od, ra od razu to po prostu już przed premierze kupiłem. <laughs> Zresztą no nie dziwcie mi się, no bo jednak to jest Sknerus Mckwacz. Jak widzicie, oprawa sama już przyciąga uwagę. Srebrna, co prawda, ale no błyszczy się, jak nie powiem co. Jest niesamowita. Jest po prostu już dużymi druk- wydrukowanymi literami srebrnymi mamy Życie i czasy Sknerusa Mckwacza. Oczywiście tutaj Don Rosa. No i taką ładną litografię mamy tutaj, co nas, co nas wita w tym komiksie. O, oprócz oczywiście pięknego tutaj tła samego Sknerusa i dziesięciocentówkę, mamy młodego Sknerusa na lewym tle. I spis treści oczywiście. Spis treści, no widzimy, jest całkiem. I co tu mamy? Przedmowę. Przedmowę jak w tamtym komiksie, ale jest bardziej dopracowana. Jest oczywiście Don Rosa sam, to jest oczywiście Don Rosa. Oczywiście wszystko mówi tutaj, co nam, e, co nam przedstawia, czym się inspirował i tak dalej. Co ciekawe, w rysunkach Dona Rosy w niektórych e, ilustracjach jest zakodowane słowo duck, czyli kaczka po angielsku. Jeśli będziecie na tyle spostrzegawczy i dostrzeżecie w ilustracjach właśnie Dona Rosy e, słowo duck, to jest taki mały, mała tajemnica właśnie ze strony Dona Rosy, żeby właśnie szukać tego. Więc no co, małe zadanie dla Was. Jeśli macie coś, oczywiście jakieś komiksy Dona Rosy, no to szukajcie. Ja osobiście dużo nie znalazłem. <laughs> Chyba w jednej ilustracji znalazłem. E, I teraz tak, po krótkim wstępie mamy e, tytuł rozdziału Ostatni z klanu Mckwacz i powrót do przyszłości, czyli co zainspirowało Rosę do stworzenia tego rozdziału. Tutaj krótki jest opis i oczywiście oryginalna okładka, co jest fajne, mega super, oryginalnego czasopisma, gdzie się ukazywały życie i czasy Sknerusa Mckwacza, czyli Uncle Scrooge, czyli po angielsku właśnie wujek Sknerus. Co jest pod ilustracją? Przeczytam Wam. Ilustracja okładkowa wykorzystana w wydaniu amerykańskim nie miała aż tak dram- dramatycznego wyrazu.
Czy dla mnie to jest dramatyczny wyraz? Raczej nie. Ale tak, tak jak mówiłem, tutaj zaczynamy. Tutaj niestety kolorystyka jest podobna co do brata sprzed sześciu lat, co mnie też mega uderza, no ale że tutaj jest tyle ciekawostek, to wybaczam temu, temu wydaniu to. E, tłumaczenie jest niestety też podobne do tego, co sprzed sześciu lat, co jest też mega, mega uderzające, no ale jak dla mnie do wybaczenia, bo jak widzicie, wszędzie są ilustracje, wszelkie ciekawostki, czym się inspirował, jakimi postaciami historycznymi się Don Rosa motywował, co, co go, tak jak mówię, skłoniło do powstania tego komiksu. Jest to niesamowita przygoda, która jest właśnie takimi ciekawostki, ciekawostkami, przepraszam, <laughs> e, uzupełniająca co do tworzenia tych komiksów. Widzicie oryginalne ilustracje Rosy, które e, inspirowały go do stworzenia właśnie niektórych kadrów. To jest właśnie wstępny kadr, jak Sknerus jedzie pociągiem i gość go zaczepia, że fajnie by było tworzyć kwadratowe jajka. I to jest właśnie taki mały ciekawostka i w sumie Sknerus się ucieszył, że widzi w tym interes, no ale w tym czasie napadli go rozbójnicy na pociąg, no i niestety, o, tutaj mamy właśnie tą ilustrację, co poprzednio, co mówiłem, że gość go zaczepia, żeby kwadratowe jajka, ale niestety, tak jak widzimy, bandyci zaatakowali i jajko poszło w drzazgi. Następnie, no, tak jak mówię, idziemy dalej. Mamy to samo, co w poprzednich komiksach, czyli cały czas ten komiks, co w poprzednich jego wydaniach, przedmowy, ilustracje. Komiks się tak naprawdę już więcej niczym nie wyróżnia, oprócz końcówki, bo tak naprawdę końcówka komiksu, oryginalny komiks Życie i czasy Sknerusa Mckwacza skończy się w czterdziestym siódmym roku, tak jak widzicie. Eee, I gdy chcemy skończyć, to tu się kończy oryginalny komiks. Tutaj jak widzicie poprawili już kolorystykę, nie jest samo srebro u Sknerusa, bo to już bardziej pasuje mi, bo rzeczywiście nie mógł mieć całego złota, mógł mieć srebro i tak dalej. I tu poprawili to, ale tutaj mamy rozdziały uzupełniające, czyli komiksy, które były wydane jeszcze, bo jeszcze oprócz Życia i czasów Sknerusa Mckwacza pierwszego tomu mamy jeszcze dwa inne tomy i tutaj właśnie są zawarte te tomy. W jednym tomie, mega dużym tomie, bo grubość tego komiksu jest rzeczywiście dość spora, e, mamy zawarte jeszcze dodatkowe te dwa tomy. Są też bardzo ciekawe.
i no, porywające tak naprawdę. Dosłownie, na przykład jak wybuch wulkanu, jak wymyśl, wymyślili mandaty specjalnie dla Sknerusa, żeby opłacił je, myślał, że już zarobił, a tutaj proszę, wymyśliliśmy specjalne mandaty karne dla ciebie, żebyś zapłacił to, no i został jak zwykle z niczym. Dopiero w Klondike mu się udało tak naprawdę, a reszta no to niestety. Tutaj te rozdziały uzupełniające może nie są tak fascynujące, ale są e, uzupełniające z tego względu, że wiemy, co się dzieje dalej z rodziną, na przykład z wujkiem, który odszedł po emeryturze, mm, na przykład na Dziki Zachód, co się z nim działo i tak dalej. Przepraszam, ale muszę się poprawić, bo trochę mi noga ścierpiła. Dalej mamy oczywiście, nawet mamy, o, tutaj mamy wstęp do mojego dalej, mojego ulubionej kontynuacji, czyli po tej przygodzie z Dzikim Zachodem Sknerus dostaje oryginalną mapę do yy, kopalni Holendra. Nie wiem, czy kojarzycie, co to była kopalnia Holendra. Kopalnia Holendra była to, gdzie po prostu, takie można powiedzieć Eldorado, że tam po prostu aż się wysypywało z tej kopalni złoto. I była mega poszukiwana na Dzikim Zachodzie. I w tym momencie Sknerus nawet nie wiedział, że ma oryginalną mapę do tego, tylko siostrzeńcy mu to uświadomili. Tu jak widzicie mamy kontynuację dalej wszystkiego, co Rosa się inspirował do komiksów. I tak samo tutaj mamy uzupełniające dalsze komiksy. Tu mamy o Złotce Błyskotce, czyli jak narodziła się tak naprawdę miłość wielka Sknerusa Mckwacza do Złotki Błyskotki. I co ich skłoniło do siebie. Nie była to łatwa miłość. Uwierzcie mi, w telenowelach nawet takiej miłości nie znajdziecie jak tutaj. Jest to niesamowita też przy, y, przygoda. Nawet łezka można się zakręcić, jak y, zobaczycie, jak twardy Sknerus i twarda, że tak powiem, Złotka Błyskotka, która patrzy się, no tak jak mówiłem, nie jest to łatwa miłość, bo po romantycznym pocałunku nastąpiło zdzielenie w kark. Eee, nie była to łatwa miłość, no ale zakwitła. I było to coś wyjątkowego dla Sknerusa. Na pewno więcej wtedy ma miłych wspomnień przygody z Klondike. Ok, co tu mamy dalej? Cudowni ludzie w, e, w Yukonie, czyli znowu czym się inspirował Rossa. No i te rozdziały uzupełniające dalsze. Tak jak mówię, musicie to przeczytać, bo ten filmik by trwał więcej nawet niż godzinę, jakbym musiał wam streszczać krok po kroku ja, moje odczucia co do rozdziałów i z poszczególnych komiksów e, Dona Rosy. O, tu jak widzicie mamy drzewo genealogiczne na koniec Sknerusa Mckwacza. Jak będziecie chcieli, to o, trochę wam tutaj ustawię, żebyście sobie obejrzyli.
Ok, wystarczy. E, tutaj mamy ogólnie jeszcze dodatki. Są dość krótkie, ale no powiem Wam, że też treściwe i nie polecałbym Wam ten komiks i na pewno Wam polecam, ale ze względu na to, że jest on drogi, no to jednak polecam brata, który jest dużo tańszy do przeczytania, zapoznania się ze skicą. Ok, żeby nie przedłużać, przedstawię Wam jeszcze łącznie te dwa tomy. Jest to kolekcja Dona Rosy, która się ukazuje teraz dzięki Egmontowi i którą możecie nabyć w przystępnych cenach, plus tego komiksu. Krótko i na temat. Jest więcej szczegółów, na pewno, jeśli odnośnie miałbym przedstawić e, wszystkiego Dona Rosy i tak dalej. Tutaj mamy oczywiście przedmowę, ale mamy dodatkowo archiwum Dona Rosy, które jest bardziej rozbudowane nawet niż w wydaniu na siedemdziesięciolecie. Jak widzicie, te oryginalne okładki, jest ich tu więcej, bo one się mieściły właśnie e, na danych komiksach właśnie wujka Skner- Sknerusa i Kaczora Donalda. Są bardzo ładne, według mnie no mega przyciągające uwagę. Więc dla mnie, co do minusów, szczerze no, jedyny minus jaki tu widziałem, to tak historia nieraz skacze, że mamy tutaj wszystko po kolei. W tym komiksie jak mamy po kolei, to później ta historia tutaj nam troszkę jest niepoukładana, ale z tańszych rzeczy, takich ekskluzywnych, to jednak wam pokażę, e, jednak wam doradzam też to. Jak widzicie, tutaj mamy życie i czasy Sknerusa Mckwacza w tym, w tej części, a później zamiast kontynuować mamy przygodę już Gogusia i Donalda. Więc nagle jest przerywane, a później kontynuujemy dalej te życie i czasy. Więc ta historia jest tu zawarta z tych komiksów poprzednich, Życie i czasy Sknerusa Mckwacza, ale niestety nie jest jednolita, jest przerywana. Jest tutaj więcej e, uwag Dona Rosy, więcej e, oczywiście litografii z komiksów, gdzie się to pokazywało. Jeśli chcecie zobaczyć, które to tomy, to jest tam czwarty i piąty. Mega Wam polecam. Jest to najtańsza i najbardziej ekskluzywna opcja w tym momencie do dostania, więc polecam Wam mega. Eee, co na zakończenie? Na zakończenie Wam ogłoszę konkurs, który będzie dostępny, czy będzie przedstawiony, jeśli będzie Dajmy na to jeszcze tak do stu subów. Albo jeśli będzie, o, dajmy na to sto lajków pod tym filmikiem i powiecie, e, napiszcie w komentarzu, że zrobione. Jeśli tak uczynicie, ogłaszam od razu konkurs. Nagrodę już mam, nawet mogę Wam częściowo pokazać. Tutaj w tej torbie. Jeśli ktoś będzie chętny, oczywiście ukażę to, ale na razie niech będzie słodką tajemnicą. Tak jak mówię, sto lajków. Jeśli dojdziemy do stu subów, to ogłoszę jeszcze jeden konkurs. I zapraszam Was serdecznie dalej do czytania Wujka Sknerusa, czy Życie i czasów Sknerusa Mckwacza, jak to woli. Zapraszam Was serdecznie na mój kanał i Wam się teraz z Wami żegnam. Dziękuję bardzo. Zostaw znak po sobie, like, sub, czy nawet komentarz, że tu byłeś. Do zobaczenia. Cześć.